Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na zbiórkę idzie taki telewizor, więc włączmy sobie wagę. No i postawmy ten telewizor na wadze, jak widzimy, wyszło nam. Tak więc telewizor waży 23 kg, więc całkiem dużo bym powiedział, więc przejdźmy teraz do jego demontażu. Więc przechodzimy teraz do podsumowania. I na początek włóżmy sobie całą stal, jaką udało nam się zebrać. No i stali mamy 2 kg 296.
Po złotówce jest to 2,30. No i jak widać, tutaj obudowa nam przykryła trochę wagę, więc nie widać dokładnie, ile jest, ale była tam 2 kilo. 280 gram. To jest aluminium. Radiatorem to jest po 5,50 na metaleo i mamy złoty 55. Więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, no i cześć.